Znajdziemy Hadira i uciekniemy z miasta.
Wali! Wali!
Shadi!
Szukają członków ruchu oporu! Musimy ruszać już!
Nie mogę! Mój syn został w domu!
Pomogę ci, bracie! Tędy!
Boję się, papo.
Nie bój się, skarbie. Jesteśmy razem.
Mamy tu dzieci! Nie mamy broni!
Kochanie, pójdę przodem i upewnię się, że jest bezpiecznie. Idź za mną.
Tak, papo.
Zuch, dziewczyna. Rób co mówię, to nic ci się nie stanie. Dobrze, chodźmy. Tędy. Teraz, córeczko. Idź za mną. Nie pozwól, żeby Rosjanie cię zauważyli. Moja dzielna bracie, za mną. Zasłoń usta, Fara, to trucizna! Nie wdychaj jej! Szybciej, Fara! Hadir! Hadir!
Papo! Słyszałem bomby. Zamknęłam okna, tak jak kazałeś.
Świetnie. Chwilowo gaz nam nie grozi. Chodźcie ze mną do kuchni, oboje.
Gdzie mama?
Przykro mi, chłopcze, ona nie przyjdzie.
Czemu oni to robią, papo?
Myślą, że pomagamy rebeliantom. Weź tę maskę.
Mamy taką dla Fary?
Pomogę twojej siostrze. Ty potrzebujesz własnej. Proszę, weźcie telefony. Użyjcie ich, jeśli zostaniemy rozdzieleni. Dobra, musimy przejść przez most i uciec w góry. Tam będziemy bezpieczni.
A jak nas złapią, papo?
Zabiorą was stąd i zamkną.
Nie chcę iść.
Okej. Tak, wiemy. Wrócimy tu. Obiecuję. Hadir, musisz być silny dla siostry, rozumiesz? Mamy jej tutaj, a umysł miej jasny. Tylko tak przetrwamy. Rozumiesz?
Tak, papo.
Słuchajcie, kiedy wyjdziemy na zewnątrz, trzymajcie się mnie, okej?
Pa- papo!
Okay? Schowajcie się za mną. Proszę. Nie ma tu nikogo. Oprócz moich dzieci. Proszę.
Tak, papo.
Słuchajcie, kiedy wyjdziemy na zewnątrz, trzymajcie się mnie, okej?
Pa papo!
Schowajcie się za mną. Proszę. Nie ma tu nikogo. Oprócz moich dzieci. Proszę. Uciekajcie!
Pierdol się, kurwie! Nie żałosne ścierwo! Hej! Muszę ci coś pokazać. Chodź no. No chodź, pójdziemy na spacer. Wracaj tu, mała, nie uciekaj! Nie ruszaj się, słyszysz? Tylko cię znajdę! Chodź, głowy, suka! Tak się załatwia szkodniki! Nie martw! Zajmę się tobą! Pierdol się, skurwiel!
Chowaj się.
Nie żałosne ścierwo!
Двенадцать, доклад. Доклад.
Проверяю каждый дом. Ребенок здесь. Убить его.
Никак нет, тащи его к машинам.
Подогнать машину? Нет.
Ani drgnij!
Никак нет, тащи его к машинам.
Подогнать машину? Нет.
Ani kroku! Stój, nie ruszaj się! Kurwa jebana mać! Zabiłaś moją mamę!
Jebana mać! Kurwa jebana mać! Co zrobiłaś z moją nogą, szmato? Gnęłaś mnie! Taka pierdolona gówniara! Generał nie lubi małych terrorystów! Nie martw się! Zajmę się tobą! Cicho! Czekaj, świetnie! Jebaną dziewucho! Jeszcze czego! Kurwa jebana mać! Moją nogą, szmato! Taka pierdolona gówniara! Generał nie lubi małych terrorystów! Mówiłem, że cię znajdę! Kurwa jebana mać! Co zrobiłaś? Kurwa jebana mać! Co zrobiłaś z moją nogą, szmato? Gnęłaś mnie! Taka pierdolona gówniara! Generał nie lubi małych terrorystów! Kurwa jebana mać! Kurwa jebana mać! Moją nogą, szmato!
Kurwa! No kurwa jebana mać! Patrz, co zrobiłaś moją nogą, szmato! Zgnęła mnie! Taka pierdolona gówniara! Nie lubi małych terrorystów! Taka sama jak twój jebany ojciec! Nie martw się! Zajmę się tobą! Jebana łajza! Koniec zabawy, suka! Jutro cię znajdę! Kurwa! No kurwa jebana mać! Kurwa! No kurwa jebana mać! Patrz, co zrobiłaś moją nogą, szmato! Taka gówniara! Generał nie lubi małych terrorystów! Jebana łajza! Niedługo spotkasz się z ojcem! Żadna kryjówka cię nie ocali! Koniec zabawy, suka! Jebana łajza! Jutro cię znajdę! Chodźcie! Nie martw się! Zajmę się tobą! Jebana łajza! Oto to! Żałosne karaluchy! Nie martw się! Zajmę się tobą! Tak się załatwia szkodniki! Karaluchy! Koniec mała ściro! Tak się załatwia szkodniki! Tutaj jesteś. Mam cię, suko. Próbujesz mnie zabić?
Zostaw ją! Pchnij go, Fara! Zabij go! Załatw go, Fara! Właśnie tak, Fara! Jeszcze raz, siostro! To działa!
Złamie się jak zapałka!
Nie bój się. Jesteśmy razem. Sprawdźmy jego zwłoki. Jest zbyt ciężki. Musimy iść. Zabierz mu maskę, siostrzyczko. Mam. Chodź. Papo?
Moje skarby.
Musisz wstawać.
A, nie mogę. Nie. Nie, nie mogę iść z wami.
Co mamy zrobić?
Przetrwajcie. Za wszelką cenę. Nigdy się nie poddajcie.
Nie sięgam do zamka. Chodź, podsadzę cię. Zaciął się. Spróbuj go otworzyć. Uda ci się, siostro.
Они все виновны.
Sara, czekaj! Tam są żołnierze.
Барков хочет ликвидировать всех. Это единственный вариант.
Dobra, możemy iść.
Провожу подсчет.
Tylko nie rób hałasu, nic ci nie będzie.
Сэр, у нас пропал боец. Кто? Ж двенадцать. Вы не отвечай. Как вы его упустили? Он же размером с тачку.
Teraz już dobrze.
Возьми двоих и прочеши район. Начни с этого дома.
Okej, dobra.
Да, командир.
Chyba nas nie widzieli.
В группе Ж пропал боец.
Tędy.
Здесь пока не найдем.
Braciszku, musimy iść dalej. To niesprawiedliwe. Zabijają wszystko, co zobaczą. Przed nami są żołnierze. Trzymaj się blisko, dobrze?
Что с этим? Говорят, парковка здесь убийца меньше. Дома все зачистили?
Chowaj się, chowaj się!
Вряд ли они что-то знают.
Тихо! Сюда идет Виктор.
Прочесать местность. Сопротивление? Ничего сложного. Женщины? Дети?
O mały włos.
Идут к машинам, полный комплект.
Przygotuj się. Idziemy.
Задание выполнено. Готовы
Tędy. Pójdę pierwszy i upewnię się, że jest bezpiecznie.
Nic ci nie jest?
Chyba nie. Chodź za mną. Już w porządku. Możesz oddychać.
Dwa dni temu nasi żołnierze zostali napadnięci przez terrorystów. Straciłem żołnierzy. Dobrych żołnierzy. Chodź no tu! Stań przy stodole!
Musimy przejść przez stodołę.
I nie próbuj niczego głupiego, jasne?
Nie daj się zobaczyć, dobrze?
Ty też! Stań przy stodole! Nie! Nic nie zrobiliśmy! Nie jesteśmy bojownikami! Proszę! Proszę! Zabić. Nie! Chwilę!
Jeśli uciekniemy, złapią nas. Potrzebujemy ciężarówki. Żołnierze cię usłyszą. Ja pójdę. Znajdź broń. Jeśli będziesz się bać, odwróć ich uwagę telefonem. Nie daj się złapać. Nie dam.
Ej, zobacz! Znalazłem rewolwer! Tak, nawet po niego nie sięgnął. Popatrz tylko! Nówka sztuka.
Sześć nabojów. Masz przecież pistolet.
Ale nie taki. Ech, ale bajer.
Później będziesz podziwiał ruch Dobra, ci przygotowany.
Tak, ale trzymaj się z dala od moich gratów, dobra?
Potrzebuję tej broni.
Ma kaliber czterdzieści cztery. Przebiłby cię na wylot.
Co za chuja? To jakaś dziewczyna!
Ty!
Nie daj się złapać. Nie dam.
Tak, nawet po niego nie sięgnął. Popatrz tylko. Nówka sztuka.
Sześć nabojów. Masz przecież pistolet.
Ale nie taki. Ech, ale bajer.
Później będziesz podziwiał ruch. Dobra, ci przygotowany.
Tak, ale trzymaj się z dala od moich gratów,